Cześć miśki. Mercedes tam stoi, osiem cztery osiem. Dzisiaj porozmawiamy ha, też o Mercedesie, ale nietypowy Solinka, tak zwana Solina City. Więc mamy Mercedesika. Pokażę wam w całej okazałości. siedem i pół metra. Ponoć. No to co, zaglądamy do środka. Jeszcze z drugiej strony. Zobaczymy drzwi. Jak ktoś... Także popatrzcie. Tak wygląda całej osoby okazałości. Linia numer sześćdziesiąt. Odjazd za siedemnaście minut. No i mamy... Ojejku, to jasno. Mamy tyłeczek Solinki. No i nietypowo wejście dla niepełnosprawnych z tyłu. To jest, są drzwi. Drzwi. Klapka, którą otwieramy. Mamy specjalny haczyk, zaraz do niego przejdziemy. Mamy specjalny haczyk. No i wchodzimy do Solinki z tyłu. Patrzcie, jakie fajne siedzenia są. No jest tu guzik dla osób niepełnosprawnych do wyjścia. Tu mogą sobie stanąć. No wygląda tak, jak wygląda. Moi drodzy, okazałość cała Solinka. Mamy jeden właz dachowy. Tu mamy jeszcze jedno siedzenie. No i co? Idziemy do przodu. Kasowników dwa. Biletomatów nie ma. Hm, ciekawe dlaczego. No i tutaj wejście po raz, dwa, z dwóch stopniach mamy z przodu. No i całe miejsce już pracy kierowcy. Mamy miejsce dla pilota, nie wiem po co. Jakiś schowek. Szczerze, nawet tam nie zaglądałem. Nie, nie ma nic ciekawego. Schowek, a, standardowo mój sprzęt. No i co, lecimy od lewej? Chyba od lewej polecimy, prawda? Nie, to ma, czyli mamy hamulec postojowy, gałkę, dźwignię zmiany biegów, radio. To za cholerę nie wiem, do czego to służy. A chyba do sterowania na yy, zawieszeniem. Góra, dół. Mamy okno. Nie wiem, po co ten kabelek jest. Czekajcie, ja sobie usiądę jeszcze. Dla tych, którzy nie jeździli jeszcze Solinką, to będzie fajne. No i co? Tutaj nie mamy nic. Hmm, ciemno. Tu nie mamy nic. Tu mamy... Najpierw tak ogólnie opowiem. Tu mamy kupę przycisków radio, kupa przycisków, wyświetlacz, coś tutaj jeszcze na górze nie mamy nic oprócz lusterek i kotary, no i sterownik.
Oczywiście kierownica. No to jedźmy dalej. Po kolei. Dzisiaj rozkminiałem to po przyjściu do pracy. Przyszedłem wcześniej. Pierwszy raz jeździłem dzisiaj Solinką. Yy, co ciekawe, dziwnie się jeździ, bo jest wąska i zajeżdżam na zatokę autobusową, a tam dwa metry do krawężnika. Na szczęście mało osób jeździ, więc się ją uczę cały czas. Dobra, lećmy po kolei. Nadmuchy. Eee, kierowcy pasażera z przodu. Z przodu. Ogrzewanie szyby chyba tej bocznej. Eee, to jest nadmuch z tyłu. Zamykanie drzwi. Zamykanie. Drugie, pierwsze. Tu jest otwieranie drzwi. Czekajcie, ściszę radyjko, bo nie jest nam to niczego teraz potrzebne. A wyłączymy go nawet. Tu jest otwieranie drzwi. Piec centralnego ogrzewania. To na zimę. Do kasownik, do systemu cały on-off, prawda? I tu jest... A, oświetlenie. Kabiny pasażerskiej, kabiny kierowca. To nam do niczego niepotrzebne. Radio, ogrzewanie lusterek. Zezwolenie, które nie wiem, czy działa, bo po przyciśnięciu autobus dalej jedzie. Nie wiem, ikonka pieca jest, ale nie działa. Także wyłącznik główny, awaryjne, prądy. Nie trzeba szukać na zewnątrz, tylko jest tutaj. Światełka trzeba włączyć, bo nie ma dziennych. To teoretycznie regulacja wysokości świateł. No i mamy dźwignię kierunkowskazu plus wycieraczki plus sygnał dźwiękowy. Dźwignię retardera jednostopniowa. Wyświetlacz, czyli mamy prędkościomierz, dalmierz, obroty silnika, stan paliwa, stan cieczy chłodzącej, ciśnienie w butlach, hamulec przystankowy tak zwany i włączenie, wyłączenie retardera, nawiew dla kierowcy. Tutaj się steruje tylko tym nawiewem. Półeczki. I w zasadzie, moi drodzy, tyle. Na tym się kończy. No drzwi jeszcze. Otwieranie, zamykanie na łucznik. Co ja wam chciałem jeszcze pokazać? Chyba tyle. Nic tu więcej nie ma. A, sorry, klimatyzator. Nie wiem, czy działa. Włączmy zapłon.
Działa! Ale czy chłodzi? Nie będziemy sprawdzać, bo jest dosyć chłodny poranek. Wcześna jesień. Wcześniej jesień przyszła. A, i to jeszcze nie wiem, co to jest. Stan paliwa mi się wydaje. Na dole. A na górze temperatury, ale na pewno nie zewnętrzna. No nie wiem. Będziemy rozkminiać. Dobra. Będzie przejazd jeszcze Solinką, także zapraszam do oglądania. Kogo interesuje. Pomachamy. osiem dwa cztery przejechało. I co? No, ciekawie się jeździ z tą Solinką. Pamięta, trzeba pamiętać o tym, że pra prawie siedzimy przed kołem, więc inaczej wchodzimy w zakręty, bo standard to jest za kołem. Koło mamy za sobą, przeważnie metr półtora, a tu siedzimy przed kołem, więc jeździmy prawie tak jak osobówką albo dostawczakiem. To jest ta różnica. A, tu jest jeszcze w razie jakby ktoś potrzebował haczyk do otwierania klapy dla osób niepełnosprawnych na wózkach. To tu wisi, żebyście nie szukali. Do silnika nie będziemy zaglądać, nie? No i co? Gaśnica jedna, gaśnica druga jest tam. Tyle. Tyle. Regulacja lusterek mechaniczna. Czyli trzeba wyjść i sobie regulować. I tyle. Tyle. Jeszcze sobie później sprawdzę. Oto. Jak to działa. Żeby wiedzieć po prostu. Żeby po prostu wiedzieć. Dobra. Miłego dzionka wam życzę. Pa!